Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na kolejnego vloga. Jak widzicie, jestem już u siebie tutaj w Holandii. W Holandii. Dzisiaj jest wtorek, wróciliśmy w sobotę, tak w popołudniu w sobotę byliśmy już w domu tutaj. Jechaliśmy autem tym razem, jedenaście godzin. Mały podróżnik jak zwykle praktycznie całą trasę przespał. Budził się tylko jak był głodny, także super fajnie, bezproblemowe dziecko naprawdę. Teraz mały właśnie zasnął, więc mam chwilę dla siebie, będę się malować. Wybieram sobie właśnie wszystkie kosmetyki, które są mi potrzebne i idę na dół. No to chyba się mama nie pomaluje, co? Już się obudziłeś? Już się obudziłeś? Tylko mama na chwilę poszła do góry i już się obudził malutki. Hej! Jak mama z tobą leżała, to było spoko, nie? To się fajnie spało, ale jak mama poszła, to już oczka jak ping-pongi. Kolinek! Kolinuś! Aniołku mój! No tak. No mama się teraz nie pomaluje, co? Mama się teraz nie pomaluje, co? Bo Kolinek zaraz będzie krzyczeć. Bo będzie chciał być noszony, nie? No, wyglądasz jak taki mały doktorek w tym białym wdzianku. Mały doktorek. Mały doktorek. Nie odkrywaj się, bo zimno jest. Zimno. No, no zimno. Agu. Mój piękny synuś. Mój piękny synuś, najsłodszy, tak. Tak, mimo to, że Kolinek nie śpi, to ja się spróbuję chociaż trochę ogarnąć. Eee, chociaż krem na twarz nałożyć. Co? Może mama? Pozwolisz mamie? No. Mm. E, wiecie co? E, w ogóle to mam dość sporo takich fajnych kosmetyków, e, produktów pielęgnacyjnych e, i tego typu e, rzeczy e, do pokazania. Także zastanawiam się, czy by wam... E, także zastanawiam się, czy wam nagrać ulubieńców miesiąca, bo kupiłam naprawdę fajne produkty w Polsce teraz w grudniu, jak była na święta, także zastanawiam się, czy wam taki filmik nagrać i wam po prostu pokazać produkty, które kupiłam na świętach, jak byłam w Polsce. Co ty na mamę zaglądałeś? <laughs> Jezu, jak on na mnie patrzy, słuchajcie, to jest takie słodkie. Zaglądasz na mamę, jak mama się maluje, co? No.
Także no, chyba nagram wam taki filmik, bo e, praktycznie w ogóle takich filmików na moim kanale nie ma, a zakładając ten kanał chciałam właśnie, żeby był to kanał typu beauty, czyli wiecie, lookbooki, jakieś tam e, makijaże, e, ulubieńcy miesiąca i tego typu filmiki. A w końcu skończyło się tak, że nagrywam praktycznie same vlogi i no, chciałabym to zmienić w tym roku. Także jest to, że tak powiem, moje postanowienie noworoczne, a tak to poza tym żadnych postanowień noworocznych nie mam, bo dla mnie to jest po prostu bez sensu. Co robisz, Kolinek? Dobra, kremiki mam już nałożone, zaraz będziemy nakładać podkład, ok? Ok, Colin? Ok, mamo. Co zaglądasz na mamę? Co? Ziomuś! Zobaczcie, jaki ma fajny, jakiego ma fajnego pajacyka, cały biały, wygląda jak mały doktor. Doktorek! Jesteś mały doktorek? <laughs> Mały doktorek jesteś, co, baby? Baby, baby. Już teraz nałożę sobie korektor, później podkład e, i zrobię sobie lekki makijaż e, oczu. I może dzisiaj uda mi się nagrać ten filmik właśnie e, ulubieńcy miesiąca. Też jakoś, e, nie wiem, w tym tygodniu albo w następnym tygodniu wam dodam. Nie, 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 ja w to nie wierzę. Ojej! <laughs> Colin, na co my, na co my patrzymy? E, Okej. Kolinek, może to wyłączymy, co? Nie, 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 Kolinek, tego nie będziemy oglądać. Nie, nie, nie. Agu? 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 No tak ładnie rozmawiasz z mamą? Agu? Agugu. No tak. No tak, popowiadaj mamie, co to się działo, co? Agu? No tak. Agu? Agu?
No tak, no tak. I co tam jeszcze się stało? Powiedz mamie, co? Powiedz mamuni, co? A, a, powiedz. No, no tak, krzyczysz na mamę? Tak? Ojej! No ojejku, ojejku. Takie rzeczy. Takie rzeczy. Mój aniołek najdroższy. No tak. Takie rzeczy. No co? Ogu? Jak ty ładnie rozmawiasz z mamusią, ojej. No tak. Tak ładnie rozmawiasz z mamcią. Tak ładnie z mamcią rozmawia Kolinek. Mój najdroższy aniołek słodki, ojej. Oj, oj, dzikusek, dzikusek. Dzikusek, dzikusek. Znowu się odkryłeś, mama cię przykrywa, ty się odkrywasz, nie? No, mama cię przykrywa, a ty się ciągle odkrywasz. No tak. No tak. No tak. Jeju. Ja już zdążyłam się ogarnąć, byłam jeszcze na dworze z Kolinkiem, ale, ale Kolin jeszcze śpi. Czekam, aż się obudzi. O! Hej! Właśnie się obudził. I będziemy karmić, co? Będziemy karmić, bo już będziesz głodny. Zobaczcie, co znalazłam. Jezu, jakie to słodkie. Czekajcie. Mam tutaj filmik, jak Colin jeszcze był w brzuchu. Nie wiem, czy będzie widać. O! Baby Colin. Mój maluszek. O! Tutaj fajnie widać. Widzicie? Główka, brzuszek, nosek. Kochany. Naprawdę, jak to szybko zleciało, to jest niemożliwe. Już jest taki duży. Kochany. Ale wiecie co, teraz jak tak patrzę na te filmiki, to faktycznie jest podobny do siebie. Tak jak mamy, mam te zdjęcia z U S G i te filmiki, to jak teraz tak na niego popatrzę, na kształt, na wszystko, to serio jest podobny do siebie. O, tu główka, o.
O, tutaj rączka. No tak się fajnie to ogląda teraz, naprawdę. Już się nie mogę doczekać następnego. <laughs> O, ziewał. <laughs> A tutaj mam jeszcze zdjęcia. Głowa. Tutaj jeszcze jedno zdjęcie z tą rączką tutaj. Och, ta znowu na mnie zagląda i nie wie, o czym mówię.
Ik ook aandacht.
Ja mam. Hou op hoor, laat me met rust.
Bye.
Dzień dobry kochani, będzie to dwudniowy vlog, bo oczywiście jak zwykle wczoraj nic wam już nie nagrałam e, i będę nagrywać jeszcze dzisiaj. E, właśnie wstaliśmy, jest godzina e, dziewiąta, to znaczy w sensie, no nie spaliśmy tam od dziesiątej, e, od dwudziestej drugiej do godziny dziewiątej, bo dzisiaj miałam pobudkę o piątej z Kolinkiem, więc i tak już spał dłużej niż zazwyczaj, bo zasnął o dwunastej, o dwunastej, a obudził się o piątej, także bardzo fajnie. Już zaczyna coraz dłużej spać w nocy. Także ja też jestem, wiecie, bardziej wypoczęta i szczęśliwa. E, właśnie włożyłam sobie od niego, od, e, właśnie włożyłam sobie pranie od Colina e, do pralki. E, teraz umyję jeszcze e, butelki. Robię sobie właśnie śniadanko, póki Colin jest e, spokojny. Zobaczcie. Zobaczcie, na razie jest spokój. Kolinek jest szczęśliwy, uśmiecha się. Hej, kochanie, dzień dobry! Dzień dobry! Ty też masz więcej energii, co? Jak sobie tak pośpisz? No widzisz. Tak, myję sobie butelki. Bardzo polecam te butelki z Avent, e, z Philipsa, bo naprawdę są mega fajne, antykolkowe, nic się z nich nie leje. A miałam jeszcze inne doktor Br- z doktora, z, z doktora Browna i z nich y, mleko uciekało tutaj po bokach. Jak e, wiecie, y, trzęsłam mleko, także bardzo polecam te z Aventa, nic się z, ni- y, z nimi nie dzieje, nic z nich nie leci i dużo szybciej z nich wypija mleko, także dużo mniej się męczy. Tutaj już mi się, e, tutaj już mi się herbatka robi. A, zrobię sobie jedną kanapkę, do tego zjem sobie Activię i to by było chyba na tyle, bo tam jeszcze... I jeszcze tutaj widziałam pierniczek w czekoladzie, także też się skuszę. Tak, Kolinek się troszkę zezłościł, więc musiałam go wyciągnąć z huśtaweczki i zobaczcie, teraz tutaj położyłam się na chwilę koło niego i zasnął. Tutaj zrobiłam mu taką, wiecie, barierkę, żeby nie spadł, bo jest tak ruchliwy, że słuchajcie, to jest po prostu niemożliwe. Mały dzikusek. Oj, tutaj jeszcze położyłam kocyk, bo wiecie, mamy też kota i nie chcę, i on tutaj też leży i też nie chcę, żeby Kolinek, wiecie, te, w tych włosach się taplał od niego. W sumie to nie puszcza za dużo włosów, ale wiecie, zawsze gdzieś tam jakiś mały włosek się znajdzie, dlatego wolę pierwsze położyć kocyk, a później dopiero Kolinka na ten kocyk. Oj, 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 coś się chyba przyśniło. Dobra, teraz spróbuję zjeść sobie śniadanko. Herbatka już stoi.
Kanapka też już jest przygotowana. Nic specjalnego, szynka i sałata. Na nic więcej nie mam ochoty w sumie i tylko Activia. Tak, udało mi się zjeść śniadanko. A pan co? Też już pan zjadł swoje śniadanko, czy jeszcze nie? Co? Muszę cię wykąpać dzisiaj, grubasie mały. Muszę cię dzisiaj w końcu wykąpać, co? No, chyba że sam się kąpiesz. O, no tak. Tak przy okazji chciałam wam pokazać, jakie fajne nowe kolorki kupiłam, jak teraz byłam w, w Polsce. Zobaczcie, trochę takich fioletów tutaj wzięłam. Tutaj mam, tutaj mam z Neonail sześć jeden siedem osiem siedem. Tu mam z Semilaka pięć trzy osiem. Tutaj też Neonail sześć jeden siedem dziewięć siedem. Mega ładny kolor też. Tutaj mam Semilac pięć pięć trzy. Zobaczcie, on ma takie fajne drobinki w sobie. Nie wiem, czy mi ostrość złapie. No. Tutaj też Semilac chyba dwa siedem pięć. Neonail cztery osiem dwa siedem siedem. Semilac pięć sześć jeden. Ten też ma takie drobinki w sobie. To jest ala taki, wiecie, sweterek. Tutaj mam Semilac jeden cztery dwa, Semilac zero dwa zero, Neonail sześć trzy osiem jeden siedem, Neonail pięć siedem jeden trzy siedem. Ma też takie mini drobinki w sobie. Neonail pięć osiem jeden cztery siedem, Semilac dwa pięć sześć, Semilac dwa dziewięć osiem i Semilac zero dziewięć dwa. Ten jest mega ładny. Wczoraj go właśnie robiłam klientce. Czekajcie. Nie widać tego, ale tu on ma takie fajne drobinki w sobie. Już nie mam tutaj miejsca na mm, półeczkach, ale wiecie co? Czekam na odpowiedź i może będę otwierać swój salon, e, jak się zgodzą, także czekam na odpowiedź i e, mam nadzieję, że jak najszyb-, że, że jak najszybciej ją dostanę, bo po wakacjach, e, wiecie, tych letnich chciałabym e, zacząć pracować już w swoim salonie. Także no.
Nie mogę się doczekać, będę Was informować na bieżąco. Słuchajcie, ja już na dzisiaj będę kończyć, bo w sumie nic dzisiaj nie będę robić, ani się nie będę malować, ani nie będę robić włosów. W ogóle dzisiaj nigdzie nie wyjdę raczej, bo jest straszna pogoda, a poza tym też mi się po prostu nie chce. E, także kończę tego vloga, bo przynajmniej będę miała co robić, czyli będę mogła go sobie przerobić i jak skończę go przerabiać, to od razu go po prostu dodam. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Wybaczcie, że ten vlog był taki nudny. Następnym razem nagram vloga, jak będę robić coś ciekawszego. Także widzimy się w kolejnym filmiku.